Czujecie to? Bo ja tak. Hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie moich tutaj stałych widzów, y, stałą społeczność, która tutaj wchodzi, wychodzi, przychodzi oglądać moje filmy właśnie, które wam oferują sporo info. I dzisiaj właśnie je dostaniecie. Dzisiaj jest ogromny film, ponieważ e, no dzisiaj mamy ogromną naprawdę ilość, y, powiedzmy, informacji niepotwierdzonych oraz informacji potwierdzonych, więc y, sorry za mój oczywiście głos. E, powiedzmy jeszcze nie jestem przebudzony, a chcę dzisiaj zrobić ten film, ponieważ dzisiaj sporo roboty mnie czeka, więc i tak, pierwszy leak, który, który tutaj dotyczy levela, level. Maksymalny level, który będziemy mogli osiągnąć w pierwszym weekendzie, jest to level dziesiąty. Potem oczywiście on zostanie zwiększony do dwudziestego oraz trzydziestego w tam kolejnym weekendzie, więc to to na tyle, jeśli chodzi o level. Wiemy, że będziemy mogli wbić dziesiąty, dwudziesty oraz trzydziesty. Kolejne, kolejne tutaj info, Quick Fix, czyli perk, szyb, który się nazywa Szybka Regeneracja, nie będzie go w becie. Jeśli ktoś nie wie, co ten perk robi, ten perk generalnie działa w ten sposób, że gdy jesteś zraniony, twoje życie się szybciej regeneruje niż normalnie bez tego perka, więc tego perka niestety nie będzie. Quick Fix, tak się nazywa, więc tak. Kolejna rzecz, Preload. Preload będzie już dzisiaj dostępny, czyli wczesne pobieranie będzie już dzisiaj dostępne o dziewiętnastej dla wszystkich użytkowników, którzy mają kod do bety lub wszyscy, którzy kupili na przykład grę na PlayStation Store, ponieważ wiadomo, pierwszy weekend będzie ekskluzywny tylko na P S cztery. Yy, sam, sam, sam cały multiplayer beta będzie zajmował oko, od około trzydziestu siedmiu do sześćdziesięciu gigabajtów. I mówię tutaj o trzydziestu siedmiu, ponieważ mm, były takie zdjęcia, leaki, które właśnie występowały w necie, plotki na temat tego właśnie, że może być od trzydziestu siedmiu do sześćdziesięciu, więc zobaczymy, jak to będzie. Może być jakiś taki patch, który właśnie nam, y, jakaś taka aktualizacja, która nam właśnie poprawia tutaj grę i waży dwadzieścia giga, więc wtedy osiągniemy sześćdziesiąt. No i tak jak już mówiłem, dzisiaj następuje preload, czyli dzisiaj możecie sobie pobrać, a jutro już będziemy mogli grać. Kolejna rzecz, tutaj P C oraz Xbox, oczywiście oni też będą mieli jeden dzień wcześniej, ponieważ jakby drugi weekend następuje dziewiętnastego września, więc oni będą mogli pobra-, pobrać osiemnastego września o dziewiętnastej godzinie na P C oraz Xbox. Mm, kolejna informacja to właśnie od dziewiętnastego września, czyli w drugim weekendzie bety, level zostanie zwiększony do dwudziestego, a dwudziestego pierwszego września, czyli dwa dni później, zostanie zwiększony do trzydziestego levela maksymalnego postaci. Strzelam, że podczas gdy już gra wyjdzie, będziemy mieli prawdopodobnie maksymalny level pięćdziesiąt pięć, jak to w większości Call of Duty. I oczywiście system prestiżu. Playlist update będzie następował co tam co, co jeden, co dwa dni, więc to też możemy oczekiwać, że playlisty będą z-, zmieniane. Tam wiecie, def, deathmatch, deathmatch drużynowy, dominacja i tak dalej, wiecie, te wszystkie te tryby Call of Duty.
Teraz duże info, które widziałem dużo osób w komentarzach było naprawdę nahypowane i nie mogliście się doczekać, nie możecie się doczekać wciąż, ponieważ chodzi o Ground War. Ground War, czyli tryb trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, czyli ogromna bitwa właśnie graczy. I tak, ta playlista będzie w becie, ale czy to jest, jakby ta, to, to jest ta właśnie dobra wiadomość, a ta zła to jest właśnie, że y, ten game mode będzie dostępny tylko w dwa dni i to będzie od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego września, więc dwa ostatnie jakby dni bety. I jakby ja nie wiem, czemu oni tak to zrobili, pewnie dlatego, że testują jeszcze i tak naprawdę są w trakcie, wiecie, to jest trochę ciężko, gdy tyle będzie graczy w jednym miejscu strzelało, wiecie jak to jest, nie wiem, czy graliście w Blackout, ale w Blackoutie, gdy był tryb pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, gra naprawdę już nie wyrabiała, traciła klatki, no i zaczęła lagować, więc y, miejmy nadzieję, że tutaj będzie oczywiście wszystko lepiej działało i no to jest prawdopodobnie ten powód, czemu ta, y, czemu ten tryb będzie pod koniec właśnie bety. Kolejna rzecz, która będzie następowała w becie, jest to Double X P Weapon, czyli podwójna, podwójny X P na bronie. I ogólnie to jest po to, żeby właśnie tutaj przetestować większość dodatków, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale dodatki będą miały, miały swoje dodatki, w tym całym Gunsmithie, który też będzie dostępny, czyli taka jakby zbrojownia, która no, będzie specyficzna, jakby inna niż w poprzednich Call of Duty. Będziemy mieli y, specyf-, specyficzne challenge, aby oczywiście odblokować specyficzny dodatek, celownik i tak dalej, więc będzie naprawdę sporo kustomizacji, jak już mówiłem, od trzydziestu do sześćdziesięciu dodatków, y, właśnie będziemy mieli na broń dostępne, więc to jest sporo. Nie, że tyle będziemy mogli nałożyć, będziemy mieli tyle dostępne, czy tam maksymalnie pięć, pra-, pra-, prawdopodobnie bym strzelał, że pięć maksymalnie dodatków będziemy mogli nałożyć na broń, lecz wciąż będzie ostra ko-, kustomizacja i tak naprawdę każdy będzie biegał z inną bronią na mapie. Tutaj kolejna info to właśnie będzie sześć graczy w grupie maksymalnie, czyli, czyli jak dołączą twoi znajomi, maksymalnie może ich dołączyć tylko pięć, więc ty i razem, no to wiadomo, sześć. Kolejna informacja na temat specjalnych perków oraz specjalnych killstreaków. One nie będą występowały w becie, dopiero one będą występowały w, yy, gdy już oczywiście cała gra wyjdzie, czyli dwudziestego piątego października. Więc generalnie tak naprawdę ja nie wiem, co nawet te, te specjalne killstreaki robią. Wiem, wiem, co robią specjalne perki, lecz specjalne killstreaki to tak nie bardzo, więc, y, zobaczymy, co to będzie. Y, kolejne info będzie od siedmiu do dziewięciu map w becie, z czego cztery mapy to będą z Gunfight, czyli właśnie z alfy, wiecie, te mapy takie pomniejsze, mniejsze. Y, będziemy mieli dwa, dwie nocne wa-, warianty map, czyli wiecie, tam gdzie jest noc i m-, musicie mieć ten, em, noktowizor, czy jakoś tak to się nazywało. I no, dwie nocne mapy, które będą miały właśnie pogodę nocną oraz pogodę jakby dzienną. Więc to będzie Cave, czyli jaskinia, którą widzieliśmy na trailerze, oraz, oraz, y, Hackyard. To są właśnie dwie mapy, które będą miały, y, nocne. A generalne mapy to będzie właśnie Runner, Cave, y, Quarry oraz Hackyard. To są tak te cztery generalne mapy, które będą w becie.
A jeszcze przypominam o właśnie tutaj, e, mapie Raid, która jest powiedzmy specyficzna, ponieważ ona jest tylko do trybu dziesięć na dziesięć, więc to do takiej, wiecie, wię-, większej bitwy. E, Jeśli chodzi o tryby dwadzieścia na dwadzieścia oraz trzydzieści na trzydzieści, nie będzie ich w becie, więc, y, no niestety poczekamy sobie trochę do, do premiery, ale cieszmy się, ponieważ będziemy mieli dziesięć na dziesięć, więc powiedzmy taką małą bitwę, a potem będziemy mieli oczywiście pod koniec bety trzydzieści na trzydzieści, tam trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, więc to też, też jakby będziemy mogli skorzystać, jak to, jak, jak bardzo jest to odczuwalna bitwa, ponieważ wiecie, że w tych bitwach będziemy mieli czołgi, e, no kłady, no i prawdopodobnie helikoptery, jak będziemy strzelać, chociaż helikopter na przykład może być wstępem do misji, e, tak samo łodzie, a na przykład czołgi mogą być killstreakami, więc to nie będzie tak, że każdy jak w Battlefieldzie tam, nie wiecie, jeździ czołgiem czy coś, po prostu to będzie killstreak standardowy Call of Duty, więc musicie zarobić na ten czołg. No, kłady, kłady raczej będą występowały, ponieważ widzieliśmy je już na poprzednich gameplayach, które nam pokazywało Infinite World. A więc kolejne info, no hardcore, czyli nie będzie hardcore'u, dosłownie hardcore, y, nie będzie go w becie, lecz zamiast tego będzie taktyczny realizm i to jest coś w stylu hardcore'a, jakby wiecie, mamy mniej życia, e, mamy włączony friendly fire, czyli możemy zranić swoich sojuszników i no generalnych tutaj szczegółów nie wiemy, lecz to tak mniej więcej będzie wyglądało. Tak jest, dotarliśmy w końcu do końca i tak jest, to chyba większość tutaj informacji, które powinniście wiedzieć, zanim zagracie w betę. Jak już mówiłem, wyświetlam teraz wam te zdjęcie na ekranie, żebyście tutaj nie zadawali zbędnych pytań, kiedy się zaczyna na P S cztery ekskluzywna, kiedy, kiedy otwarta, kiedy na P C, Xbox otwarta, a zamknięta, e, więc wyświetlam wam to, a jak jeszcze macie jakieś szczegółowe pytania, możecie mi zadawać je w Twitterze, na Twitterze. Macie link w opisie i generalnie tam możecie otrzymywać bonusowe informacje, e, możecie mi oczywiście zadawać prywatne pytania i no tam często właśnie podaję posty, kiedy jakiś live stream, kiedy jakiś film i tak dalej, e, więc, y, jeśli chcecie jakieś bonusowe informacje, polecam. No i oczywiście możecie też zadawać pytania w komentarzach tutaj, jeśli macie jakieś szybkie pytania, postaram się jak najszybciej na nie odpowiedzieć. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Oczywiście mam nadzieję, że będziesz miał sporo czasu, aby zagrać w betę, aby cokolwiek tutaj doświadczyć, oświadczyć, może, może zdecydujesz się kupić grę, oczywiście jeśli już kupiłeś, no to, no to twoja decyzja. Jakby za każdym razem jest to samo co rok, czyli hypujemy się na Call of Duty, jest zajebiście i w ogóle, a potem wychodzi masakra. Tak samo się w sumie stało z Black Opsem cztery, a dosłownie, y, taką samą miałem, tak samo miałem uczucie właśnie przy Black Ops cztery jak teraz przy ModernWarfare, więc no, póki mikrotransakcje nie wkroczą do akcji, będzie git. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Oczywiście mówił z tej strony MaklerGames, subskrybuj kanał, aby otrzymywać właśnie najnowsze informacje w Call of Duty oraz generalnie w gamingu, czy to Black Ops cztery, e, Call of Duty tutaj ModernWarfare i oraz różne, róż-, różnej masy tutaj informacji w gamingu, więc jeśli coś z tego Cię zainteresuje, polecam pozostanie. Oczywiście zostaw lajka, ponieważ bardzo mi dużo to pomoże, a Tobie zajmie jedną głupią sekundę, więc jeżeli to już zrobiłeś, bardzo Ci dziękuję. No i co, do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie, Makler out.
Pre-order and get early access to the open beta.